Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chcę Wam przedstawić dwadzieścia teorii spiskowych, które okazały się być prawdą. Numer jeden. C I A wykorzystywała żołnierzy z przeróżnymi diagnozami, począwszy od depresji, po zespół stresu pourazowego, a nawet ze schizofrenią jako króliki doświadczalne do testowania eksperymentalnych leków i terapii. Kiedyś dali grupie psychicznie chorych mężczyzn ogromne dawki L S D i zostawili ich wszystkich w pokoju na kilka dni tylko po to, aby zobaczyć, co się stanie. Jeden z ocalałych napisał, że w tamtych czasach postrzegał innych mężczyzn jako żywe trupy, a ściany były zbryzgane krwią. Nie ma dokładnych danych na temat tego, ile osób zginęło lub doznało urazów na całe życie. Projekt M K A Ultra rozpoczął się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i trwał dwadzieścia lat. Numer dwa. Crashgate podczas Grand Prix Formuły jeden w Singapurze w dwa tysiące ósmym roku. Fernando Alonso rozpoczął wyścig z dość słabej pozycji, ale w końcu wyprzedził wszystkich i wygrał. Wygrał dzięki temu, że jego kolega z zespołu rozbił swój bolid w ciasnym miejscu i trzeba było wzywać samochód bezpieczeństwa, podczas gdy Alonso zjechał do boksu tuż przed kraksą. Przypadek? Wszyscy tak myśleli, ale rok później okazało się, że wypadek był z góry zaplanowany i ustawiony. Numer trzy. Britney Spears była upokarzana i uciszana przez lata. W tym samym czasie musiała pracować, ale nie wolno jej było korzystać z pieniędzy. Numer cztery. Firma Johnson and Johnson wiedziała, że jej talk dla dzieci zawiera zbyt dużo azbestu, który może powodować raka, ale mimo tego nadal go sprzedawała. Do tej pory są pozywani za międzybłoniaka i raka jajników. Numer pięć. Ernest Hemingway był przekonany, że jest obserwowany przez F B I i z tego powodu popadł w paranoję. Po latach prawda wyszła na jaw. Rzeczywiście był śledzony. Numer sześć. Potentaci cukrowi zapłacili naukowcom, aby winić tłuszcz zamiast cukru za choroby serca i różne inne problemy zdrowotne. Numer siedem. Prezydent Nixon pod koniec swoich rządów popadł w taką paranoję, że nikt nie uwierzył w jego twierdzenie, nagrane na taśmę, że Pentagon go szpiegował. Później okazało się, że jednak miał rację. Numer osiem. Niejaki John Wojnowski stał w latach dziewięćdziesiątych przed ambasadą Watykanu w Waszyngtonie z napisem, że papież kryje księży pedofilów. Twierdził, że był ofiarą takich nadużyć. Przechodzący obok ludzie trąbili, rzucali w niego śmieciami, obrażali go i nazywali wariatem. Numer dziewięć. Program Echelon, brytyjski i amerykański globalny system rozpoznania elektronicznego.
Dziwne, że temat nie wypływa ponownie, bo projekt przez lata był traktowany jako prawdziwa teoria spiskowa. Wspominano o nim w kilku filmach w latach dziewięćdziesiątych. Potem pojawił się Snowden i okazało się, że wiele szczegółów z teorii spiskowej było prawdą. Numer dziesięć. Firma Apple celowo czyni swoje starsze telefony wolniejszymi. Numer jedenaście. Portale społecznościowe blokują opinie, z którymi się nie zgadzają. Czyli mamy tutaj do czynienia z cenzurą w internecie. Numer dwanaście. Operacja Królewna Śnieżka. Była to największa infiltracja wrogich agentów w historii U S A. Było ich ponad pięć tysięcy w stu trzydziestu agencjach rządowych i zagranicznych ambasadach. Scjentolodzy włamywali się do biur, kopiowali dziesiątki tysięcy stron dokumentów, przechwytywali brudy na scjentologów i podkładali pluskwy. Numer trzynaście. Kilkadziesiąt lat temu przemysł tytoniowy uciszył naukowców i opublikował fałszywe badania naukowe, według których palenie było nieszkodliwe, a nawet korzystne dla zdrowia. Numer czternaście. Wyspa Epsteina. Przez ponad dwadzieścia lat uważano ją za teorię spiskową, zanim uznano ją za prawdziwą. Numer piętnaście. Rządy na całym świecie rejestrowały, analizowały i przechowywały wszystkie informacje cyfrowe, którymi ktokolwiek dzielił się z kimkolwiek innym. Numer szesnaście. C I A obaliła demokratycznie wybrany rząd Iranu, aby zainstalować szacha, który był przyjaźniejszy U S A w latach pięćdziesiątych. Numer siedemnaście. Afera Iran-Contras była wielkim skandalem politycznym w Stanach Zjednoczonych w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. Wybuchła ona pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy ujawniono, że niektórzy członkowie administracji amerykańskiej zorganizowali potajemną sprzedaż broni do Iranu, naruszając tym samym embargo na broń nałożone na ten kraj. Dalsze dochodzenie wykazało, że pieniądze ze sprzedaży broni były wykorzystywane do finansowania rebeliantów Contras w Nikaragui, co stanowiło obejście kongresowego zakazu finansowania tych organizacji. Numer osiemnaście. Żywotność żarówek jest celowo ograniczona. Są ludzie, którzy nadal używają żarówek z N R D z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku i te żarówki nie przepalają się tak, jak te nowoczesne. Numer dziewiętnaście. Nikt nie wierzył w to, że rząd szpieguje ludzi. A potem wyszedł PRISM, tajny program zbierania danych wywiadowczych przez rząd U S A i okazało się, że rząd naprawdę cię szpieguje. Numer dwadzieścia.
Panama Papers. Wyciekły poufne dokumenty panamskiej kancelarii prawnej Mossack Fonseca, które odnoszą się do wielu obecnych i byłych światowych przywódców, wysokich rangą urzędników i celebrytów. Ujawniono aktywa elit politycznych, prominentnych urzędników i ich współpracowników, które wcześniej były niejawne.
Run away. I run away. I run away. Yeah. I run away.